Cześć, znajdujemy się na terenie targów T S W w Nadarzynie, targów sadowniczych, dokładnie na stoisku firmy AGROBARD, naszego dealera marki New Holland. Prezentujemy w tym roku nowości produktowe z, z gamy ciągników sadowniczych. I tutaj za mną między innymi Boomer pięćdziesiąt, najlepiej sprzedający się model w, w segmencie ciągników kompaktowych w marce New Holland w ubiegłym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ciągnik już jest wyposażony w nowy silnik spełniający normę spalin Stage pięć. Trochę urosła mu moc do pięćdziesięciu trzech koni względem poprzedniej serii. Wtedy było czterdzieści siedem koni. Między innymi mamy takie cechy, też to co wyróżnia ten ciągnik na tle modeli konkurencyjnych, trzy prędkości wałka W O M, bo mamy i pięćset czterdzieści, pięćset czterdzieści Eco i, i tysiąc. Więc w pracach takich sadowniczych, warzywniczych jak najbardziej jesteśmy w stanie dobrać sobie dowolną prędkość do, do potrzebnych zadań. Dodatkowo ciągnik jeszcze ma no, oryginalną kabinę. To jest chyba największy atut tego ciągnika, że mamy fabryczną kabinę standardowo wyposażoną w klimatyzację, więc ten ciągnik w taki sposób, tak jak go widzimy, on wyjeżdża z fabryki i trafia tutaj do nas, do Polski. Więc to jest tak naprawdę kabinowych wersji jakieś dziewięćdziesiąt procent, które sprzedajemy. Natomiast też są klienci, którzy powiedzmy potrzebują czy poszukują ciągnika bez kabiny. Do, do takich upraw tunelowych na przykład, tak, gdzie ta wysokość ma znaczenie ciągnika, gdzie kabina już się wtedy nie mieści. Chociaż wysokość z kabiną to jest jakieś dwa dwadzieścia tutaj tego, tego ciągnika. Natomiast no, bez kabiny to tak naprawdę wysokość operatora i ewentualnie tutaj tego pałąka ochronnego, który nas ochrania przed wywrotką. Więc tak jak AGROBARD no, oferuje tak naprawdę pełen, pełną ofertę i pełen w tym segmencie pełną gamę maszyn. Takim jedynym ciągnikiem stricte sadowniczym, nie mówiąc właśnie o ciągnikach kompaktowych, ale takich typowo sadowniczym, jest model T trzy sześćdziesiąt F. I może przejdziemy. Te ciągniki weszły do oferty w połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale tak naprawdę dopiero teraz, na przełomie grudnia i stycznia, przyjechały do Polski pierwsze modele. Tak gdzie fizycznie możemy je zobaczyć, jak one faktycznie wyglądają. Ja tylko dodam, że fabrycznie ten ciągnik przyjeżdża w, w-, bez kabiny, z pałąkiem R O P S, natomiast kabina jest dodatkowo dokładana. Ale no, komponuje się to razem, spełnia to, y, wszelkie badania i normy, więc, y, no, całkiem prezentuje się to, to, to bardzo dobrze. Mm, Też ta wysokość nie, nieduża, tak? To też jest na poziomie dwóch dwudziestu, dwóch trzydziestu centymetrów, więc on również zmieści się do niskich garaży czy budynków gospodarczych, czy, czy gdzieś tam właśnie, gdzie ta wysokość ma dla nas znaczenie. E, Ciągnik już posiada, e, też normę z silnika Stage pięć. Dokładnie ten model, mm, jest o mocy około sześćdziesiąt koni, ale mamy jeszcze w ofercie siedemdziesiąt pięć koni i osiemdziesiąt pięć koni, więc trzy takie modele. E, Przekładnia czterdzieści na godzinę, dwanaście biegów do przodu, dwanaście do tyłu, więc już, e, zupełnie taki sprawny ciągnik w pracach warzywniczych, sadowniczych, doceniany przez klientów.